Jednego serca! Tak mało, tak mało! Jednego serca trzeba mi na ziemi, co by przy moim miłością zadrżało, a byłbym cichym pomiędzy cichemi i świętemi. Jednego serca i rąk białych dwoje, co by mi oczy zasłoniły moje, bym zasnął słodko, marząc o aniele, który mnie niesie w objęcia do nieba. Jednego serca tak mało, mało mi trzeba, a jednak widzę, że żąda za wiele. Jednego serca trzeba mi na ziemi. Pozdrawiam, serdecznie pozdrawiam.